Jest coś takiego, że przemoc jest w stanie zniszczyć jakiś pozytywny obraz czegoś. Jakby zawsze tak było. Jakby swastyka nie zawsze była złą rzeczą, to kiedyś był symbol szczęścia i jakby potem dużo przemocy działo się naokoło tego symbolu i zawsze było tak, że chujowi ludzie niszczyli fajne symbole. Gdyby terroryści wysadzali się krzycząc jaba daba du, koniec z Flintstonami. I nie tylko przemocą jesteś w stanie zniszczyć... <laughs> Mnie też to bawi. I nie tylko przemocą jesteś w stanie zniszczyć jakby dobre, jakiekolwiek symbole, jakby czasami nadgorliwością. Poszedłem do znajomego, który jest bardzo wierzący i na ścianie u niego wisiał krzyż i do krzyża był Jezus przyklejony taśmą w ten sposób. Dlaczego miałbyś to zrobić? Po 2000 lat udało mu się zejść z krzyża i ty stwierdziłeś, dawaj go utaśmujemy. Może na trytytki go jeszcze przyczepimy. I mój ojciec próbował na przykład wychować mnie w duchu takiej moralności, żeby wszystko było tak jak trzeba. Bardzo chciał, żebym nie jarał marihuany, ale coś mi bardzo nie gra z tym, ponieważ na przykład on mówi, za każdym razem opowiadał mi, że próbował trawy tylko raz w życiu i za każdym razem opowiada inną historię z tym związaną. I ja to rozumiem, nie możesz dziecku opowiadać wszystkich swoich narkotykowych historii, nie możesz tam opowiadać, jak wąchałeś mefedron z odbytu szatana, nie możesz opowiadać takich rzeczy, nawet jeśli to prawda i było fajnie. To jest, ja znowu, ja nie chcę oceniać mojego ojca od strony tego, jak mnie wychował, ponieważ wychowanie jest jakąś masakrycznie ciężką rzeczą, bo masz nowego człowieka i musisz nauczyć go absolutnie wszystkiego. I na niektórych rzeczy nawet nie możesz go prawnie nauczyć, na przykład kwestii jakichś seksualnych, wychowanie seksualne dla najmłodszych jest nielegalne, a to może być problem, bo na przykład u kogoś może się seksualność bardzo wcześnie obudzić. Tak jak u mnie. U mnie obudziła się seksualność w wieku 5 lat. I objawiała się w ten sposób, że ocierałem kroczem o kanapę. Non-stop. Non-stop. Ta kanapa była moim najlepszym przyjacielem. I moi rodzice nie aprobowali tej relacji, więc któregoś dnia powiedzieli: synu, wolelibyśmy, żebyś nie ocierał kroczem o kanapę. Ja taki oburzony, jak to? Dlaczego nie? I oni nie wiedzieli, co powiedzieć, więc powiedzieli, bo to nasza kanapa. Tylko my możemy o nią krocze ocierać. Jest jakaś pojebana jazda. Zamiast powiedzieć mi, co to znaczy, woleli pozbyć się kanapy. I potem pytam, mamo, gdzie jest kanapa? Ona jest w lepszym miejscu. Tam, gdzie twoje krocze nie sięgnie. A jest tak, że jak jesteś dzieckiem, zaczynasz zadawać sobie pytania egzystencjalne. Skąd się biorą ludzie, skąd się biorą dzieci? Ja zapytałem się mojej matki, moja matka powiedziała, że wyszedłem z jej brzucha, bez szczegółów. Ale oczywiście mój ojciec nie chciał poczuć się gorszy i powiedział, owszem, wyszedłeś z brzucha mamy, ale to ja cię wyrzeźbiłem.
Jakiego typu syndrom Geppetto musisz mieć? Skoro chcesz wykazać, że napracowałem... Jak bardzo przerośnięte ego, że wchodzisz na salę porodową i kurwa, ale jestem dobry. Jest coś takiego, że w okresie jakby do dorastania zawsze będziemy straumatyzowani przez kogoś. Jeśli nie przez twoich rodziców, to przez świat zewnętrzny, ponieważ doświadczysz świata zewnętrznego na pewnym etapie. Jakby wyjdziesz na podwórko, pójdziesz do szkoły, coś cię straumatyzuje. Na Halloween teraz dzieciaki chodzą same, po prostu przebrane za stwory, pukają do drzwi, mówią cukierek albo psikus, ty musisz dać im cukierka, albo zrobią ci psikusa. Ja nie mieszkam w najlepszej dzielnicy, daję zawsze cukierka, nie chcę wiedzieć, jak kurwa psikus wygląda. Ale ja odkryłem ostatnio, jak zrobić tym dzieciakom perfekcyjnego psikusa i to jest najlepszy psikus w historii, ponieważ one przychodzą, mówią cukierek albo psikus i ty mówisz im cukierek, ale wrzucasz im do worka 3 piguły i dzwonisz na policję. Bo to jest jedyna sytuacja, w której możesz powiedzieć na policji, że Szkieletor i Królewna Śnieżka próbowali sprzedać ci narkotyki. Jest jeszcze alternatywna wersja tego psikusa. Polega na tym, że wrzucasz im do worka 3 piguły i nie dzwonisz na policję. Pozwalasz ich rodzicom przeżyć prawdziwy Halloween. Jakiś pięciolatek z dynią na głowie do 5 rano rejwę napierdala. <laughs>